Ale dzisiaj gorąco. No. Dzisiaj, dzisiaj wakacje! Mm. Fajnie się tu opala. Aha, ja bym poszła najchętniej do cienia. O, pójdę sobie na fotel. Ja też. Au. Potem może pójdziemy do basenu. Okej, okej. Okej, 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 okej. Dobra, nie mów tak ciągle okej. No nie wiem, czy pójdziemy do basenu, bo jakoś mi gorąco. Wiesz, że w basenie będzie zimniej. Wiesz, że w basenie będzie zimniej. No. No wiem, no ale... Ten, no. Basen jest głęboki? Nie. Tylko wielki. A. Aha. Mieś- mieścimy się my wszyscy? Mhm. To, mhm. A, a, to fajnie. No. To może pójdziemy już do tego basenu. Nie, niech jeszcze oni się opalą, a my sobie posiedzimy. No. Ja się opalać. No co? No okej, no. A, ale to fajnie. No dobra, to jeszcze my zostaliśmy. Mm. A potem skok do basenu. Potem będzie tak, skok do basenu. Mm, No. Ale nie wiem, czy ty tam umiesz wejść? A co się tak ciągle pytasz? Przecież, przecież się da wejść. Nie, ja nigdy nie byłam, więc mnie się nie pytajcie. Ja też nie byłem, ja też. Nic nie mówię, że masz basen. Bo sobie kupiłam nowy. Mm. Dobra, to może pójdziemy do basenu. To może pójdziemy do basenu, okej. Chodźcie. Ej! Au. Ale to fajnie zimno. No. Ej! Nie, nie lej mnie wodą. Ale to fajnie. No. Teraz tylko stać tu. I się pluskać. Ej no, umiesz w ogóle stać? Umiem na to.
Au. Czy mi się też przesuszało? Nie. No dobra. Potem się pójdziemy wytrzeć i co będziemy robić na wakacje? Ja wiem, ja wiem. Co? Będziemy się wkąpać? Będziemy się kąpać w basenie. To przecież to już każdy wie. To przecież to już każdy wie, że będziemy się kąpać. No, coś innego. Jakieś zabawy się będziemy bawić, no. I bawić się jak dzidziuś. I co? I... A chcesz wielki plum? Au! To bolało! No, oblanie wodą, no ale strasznie bolało. Mm, woda to nic nie boli. Ale gorąca była. Ona już gorąca, już, już. Zostało mi jakoś, jakoś nie jest gorąca. Aha. A. Dobra, może pójdziemy się już wytrzeć. Mi wystarczy tego basenu, ja już pójdę. Dobra, to idź. To może ja już sobie wejdę. To ja już pójdę z tego basenu. Aha. A. Dobra. Wytarłam się. Teraz pójdę na siedzenie. Ale mi teraz fajnie zimno. Ja też, ja też idę na drugi ręcznik, bo nie będę mogła się potem wytrzeć. Ja się tu położę. A my to co niby będziemy robić? To moje podwórze. Ustępuję się właśnie gościom ja. A! No. Wytarty. Teraz ja. No. Wytarta. Po co ja tu skoczyłam? Co ja zrobiłam wielkiego? I tak... I tak wyglądały wakacje. Cześć! Sub- subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Pa!